Dzień dobry, kłaniam się nisko w Szumileśnej Szklarni. Moi drodzy, czwartego listopada dzisiaj, jak nagrywam, likwiduję plantację pomidora w tym roku w szklarni ze względu na pogodę. Nie chodzi nawet już o choroby, choroby się przenoszą, natomiast nie jest to główna przyczyna. Przyczyną jest po prostu pogoda, która powoduje, iż pomidory mi pękają. Raz jest ciepło, raz jest sucho, raz jest wilgotno, raz zimno i tak dalej, i tak dalej. Ta, ta zmienność tej temperatury i wilgotności powoduje to, że pomidory po prostu pękają i zaczynają chorować w tych ranach. I nawet jeżeli ja takie pomidory jeszcze doprowadzę do stanu, że one tutaj no, dojrzeją, czy prawie dojrzeją, już będą takie powiedzmy pomarańczowe trochę, i zabiorę je do domu, to z tymi spękaniami niestety w domu mniejszy przewiew, wiadomo, bo to teraz już się raczej grzeje i, um, i, i jest zimno. Zaczynają po prostu chorować, zaczynają się robić straty, a teraz póki jeszcze pomidory są całe, jest szansa, te zielone, że, że ja je zbiorę i przetrzymam i one mi w domu dojrzeją. Wiadomo, to nie jest już ten sam smak, to nie jest już ta sama ilość witamin, mikroelementów, które tutaj no, są przystępne dla nas, jak zbieramy dojrzałe pomidory smaczne. No ale już były takie lata, że jak w listopadzie zebrałem, to jeszcze w lutym ostatnie jakieś takie chorowite, <laughs> znaczy takie, takie trochę takie zmęczone życiem pomidorki dojadałem, więc jest szansa, że jak teraz zbiorę te pomidory w takim właśnie stanie, jeszcze kiedy są nieduże, zielone, ale dojrzeją mi w domu, no jest szansa, że na przykład jeszcze w grudniu, w styczniu będę jadł, może nawet w lutym. Są różne szkoły i ludzie się trochę kłócą, czy takie pomidory zielone można jeść, czy nie można. Jedni twierdzą, że zawierają substancje, których nie powinniśmy spożywać i, i, i są dla nas szkodliwe. Inni twierdzą, że te substancje są tak szkodliwe, że, że prawie są nieszkodliwe i w ogóle nie możemy ich brać pod uwagę jako jakiegoś zagrożenia. Ja powiem wam szczerze, nie, zgnęb- <laughs> nie zgnębiałem siebie, zgłębiając ten temat, więc ja jakoś bardzo nie wnikałem w to, w jaki sposób takie zielone pomidory jeść. Ludzie robią sałatki na przykład, takie marynaty robią, w takie weki. Polecam sobie poczytać, pointeresować się tym. Nie będę wam opowiadał o czymś, czego nie robiłem i nie będę się tutaj mądrował. Natomiast powiem wam, jak można sobie te pomidory przechować, żeby je dojrzeć je <laughs> później jako dojrzałe. Proszę Państwa, niektórzy tak, wyrywają całe krzewy i mówią, że wieszają do góry nogami gdzieś tam w piwnicy, żeby sobie to, te pomidory dojrzały. I nie polecam. Ja nie polecam tego tego sposobu, dlatego że pomidory tutaj, te krzewy, one już są tak chore, że ta choroba powoli, powoli się przenosi do pomidorów i warto te pomidory odciąć od tego krzewu, bo część z nich może się okazać, że podczas dojrzewania w, w domku będzie nam już dawała oznaki tych chorób, część nie. To przy odcięciu, a co dopiero jak te krzewy zostawimy całe. Tym bardziej, że w nieodpowiednich warunkach na tych krzewach jeszcze pomimo ich wyciągnięcia z ziemi, to przy wilgotnym pomieszczeniu one mogą faktycznie jeszcze bardziej zacząć chorować, te, te pleśnie na przykład, różne grzyby mogą się jeszcze bardziej rozwijać i tym bardziej zarażać nam pomidory, więc ja bym polecił jednak je po prostu od krzewu odciąć. Najlepiej oczywiście zostawić z szypułką, żeby tutaj tak się nie naruszyło, nie schło, ale jeżeli widzimy, że są jakieś bardzo zarażone, to tego też możemy się po prostu pozbyć. No nie jest to taki najlepszy sposób przechowywania bez tego, ale czasami lepiej uchronić pomidora i żeby co drugi dojrzał, a najwyżej co drugi się zepsuł, niż jak wszystkie mają zacząć chorować. Więc raczej bym nie polecał, żeby krzew zostawiać. No, nie, nie, ten sposób mi akurat nie przypadł do gustu. Ale teraz tak, mamy pomidorki zebrane i są dwie szkoły, ludzie się tam kłócą. Ja nie wiem, która jest lepsza i nie będę mówił, że jest lepsza któraś. A mianowicie, takie pomidorki można owinąć na przykład w gazetkę, gdzieś do szuflady ciemnej, w ciemne miejsce, raczej takie dosyć chłodnawe, no suche powiedzmy. To tak też jest polecane, żeby... Jaka jest główna różnica między jednym a drugim tym, co się ludzie czasami kłócą? Że jedni przechowują w ciemnicy, inni przechowują na parapecie na słońcu. Ja zacząłem od tego sposobu na parapecie na słońcu, ponieważ nie miałem gdzie tam za bardzo trzymać, gdzieś tam w jakiejś ciemnicy. I u mnie pięknie dojrzewają. Fajne jest to, że jeszcze dostają słoneczka, jeszcze się rozgrzewają, jeszcze te soki tutaj pracują, więc moim zdaniem to troszeczkę przyspiesza też um, dojrzewanie. Do tego są tak, można powiedzieć, wysuszane i jeżeli jest tylko w miarę gdzieś tam na, przy oknie, można rozszczelnić, jest troszeczkę przewiew, ale jest ciepło i słoneczko. Fajnie mi dojrzewały te pomidorki, ale to nie znaczy, że ja będę Wam odradzał sposób e, z trzymaniem gdzieś tam w ciemnicy, ponieważ to też w jakiejś gazecie, na przykład w szuf- owiniętej w szufladzie, ponieważ to też jest dobry sposób na pozbycie się wilgoci. Ta gazeta jednak troszeczkę wyciąga, prawda, ewentualną jakąś wilgoć z pomidora, chyba że jest jej za dużo i, i po prostu gazeta wchłonie i ta wilgoć zostaje w takiej szufladzie. No ale to już zależy, w jakim momencie zbieramy. Ja dzisiaj zbieram rano, ale już troszeczkę mi się przewietrzyła szklarnia i mam suche te pomidorki, więc to dobrze jest zbierać też, też wtedy, kiedy są suche.
I tak, moi drodzy, wygląda prawie cały zbiór. Niektóre pomidorki zostawiłem na krzewach do wyrzucenia, bo już troszeczkę pochorowały, ale większość, zdecydowaną większość zebrałem. Podzieliłem sobie je nawet na różne, że tak powiem, kategorie, choć musiałem troszeczkę pomieszać, ale tu mamy malinowego, tu mamy red pear, tutaj są takie jak krakus, tego typu, no bardziej przecierowe aurea na przykład, a tu znowu mamy trochę pomieszane z red pearem, no i trochę mm, koktajlówek. Zaraz ja sobie je zważę, ale muszę je przenieść w inne miejsce, gdzie jest niezbyt urodziwie <laughs> u mnie na działeczce, więc pokazuję wam tutaj, ile tego jest, a za chwilkę podsumujemy, podając również wagę tego zbioru, jak i w całym sezonie. Mam już oficjalne wyniki sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W tej chwili zebrałem dwadzieścia siedem kilogramów pomidorów. Ogólnie mam o jedno zero więcej w tym sezonie. dwieście siedemdziesiąt kilogramów pomidorów zebrałem, z czego zaliczę gdzieś z dwieście pięćdziesiąt do konsumpcji, no bo część tam się wyrzuca, nie, nie mówię o tych, bo tu było jeszcze ich więcej, ale jeżeli któryś się zepsuł tu, to ja go od razu wyrzucałem, już go nie ważyłem. Natomiast yy, zaliczam dwieście pięćdziesiąt, bo myślę, że około dwudziestu kilogramów łącznie przez cały sezon mi się yy, zepsuło, czy też raczej zepsuje dopiero, bo do tej pory no to bardzo mało miałem tych strat yy, generalnie, że zważyłem, że były dobre, potem zaniosłem do domu, one chwilę gdzieś tam leżały, bo te zbiory były duże, już żeśmy rozdawali po rodzinie i po znajomych, nie, nie do przejedzenia, do przetworzenia to wszystko. I było mało tych strat generalnie w domu, ale coś się tam zdarzyło. Teraz pewnie kilka pomidorów też trzeba będzie wyrzucić, więc ogółem rzecz biorąc można powiedzmy dwieście pięćdziesiąt kilogramów zaliczyć. No było więcej, nawet bym powiedział, że z dwieście osiemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt może tutaj się zebrało. Licząc jeszcze to, co tutaj nie zauważyłem do zjedzenia i zostało podjedzone niekiedy przez cały sezon, może nawet i dobiliśmy do trzystu kilogramów, ale zaliczam dwieście pięćdziesiąt, tak? Zbiór niby dwieście siedemdziesiąt, ale dwieście pięćdziesiąt zaliczam, że zjemy na pewno, że zostanie to przetworzone, czy, czy zostało zjedzone. Jeżeli macie jeszcze sekundę zostać ze mną, to, to wy dowiecie się, czemu ja taki podniecony jestem. Słuchajcie, jeżeli ktoś nie oglądał, to szybciutko powiem. Ta szklarnia powstała, konstrukcja w zeszłym roku, mniej więcej właśnie w jakoś tym okresie tam na, na jesieni. Ja nie miałem czasu jej wy-, urządzić. Chciałem powiedzieć wykończyć. Siebie chyba wykończyć przy tym wszystkim, ale Ona w maju tutaj została zabudowana, zostały rzucone świeże materiały nawozowe, żyzne, nawet przeazotowane to było trochę, ale to było wszystko takie dosyć świeże, nieprzegryzione. To poleżało raptem dwa dni i ja już sadziłem. Sadziłem pomidory na przełomie maja i czerwca, to był jakiś ostatni tam dzień maja chyba. I to były bardzo zaniedbane sadzonki. Takie myśleliśmy, że po prostu nie będzie warzywnika w tym roku w ogóle prowadzonego z nadmiaru innych zajęć. Jeszcze o całym warzywniku wam zrobię osobny film, ile czego nam się udało zebrać i jak jestem zachwycony tym, tym sezonem, bo, bo naprawdę myślałem, że nie uda mi się nic uprawiać, a jakoś tam rzutem na taśmę y, mi się udało to wykończyć i posadzić te pomidory. Wygryzło mi tam między, powiedzmy, miałem sześćdziesiąt sześć sztuk tutaj krzewów, ale tak y, z pięćdziesiąt było od tego końcówki maja posadzone, y, a, a reszta została wygryziona przez turkucia podjadka. On mi po prostu zniszczył te krzewy i jak mi coś tam wyrosło na kompoście, nie wiedziałem nawet co, to przytargałem to już praktycznie w drugiej połowie czerwca. Więc te między te, nie pamiętam dokładnie, bo nie liczyłem, ale między dziesięć a szesnaście krzewów to było właśnie dosadzanych. Widać tu nawet, że ten jest niziutki tu krzew, a te były tu nawet już wcześniej ogławiane, bo już mi dotąd zaczęły rosnąć i, i ogławiałem, no byłyby dużo, dużo większe, tu szybciej dojrzałe pomidory, tutaj wolniej, bo były po prostu opóźnione to wszystko w świeżym materiale, w świeżo urządzonej szklarni. I co często podkreślacie, że może dlatego nie było tak dużo chorób. Moi drodzy, ale tutaj wszędzie obok stała szklarnia wcześniej, gdzie pełno chorób jest w ziemi, w tych wszystkich materiałach, które ja tu też zwiozłem, bo z pomidorów, te pomidory pójdą na kompost. Ludzie się boją tego rzucać, palą i tak dalej, tam każdy ma swoje sposoby, ale ja takie chore pomidory z zarazą ziemniaczaną ładowałem na kompost i ten kompost tu przyjechał do tej szklarni, więc szanse na to, żeby się zaraziły, miały bardzo duże, z tym, że po prostu był nie, niezły sezon, dosyć dobry nawet sezon jak na pomidory. Ja do tej pory oczywiście z mniejszej szklarni, o połowę mniejszej niż ta, zbierałem osiemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt pięć kilogramów pomidorów. W tym roku ponawoziłem, kupiłem różne podłoża popieczarkowe, lepszą ziemię trochę, troszeczkę po prostu więcej zadbałem, ale to tak na szybko wszystko. Ale zadbałem, tak? I yy, wynik jest po prostu niesamowity. Gdybym jeszcze miał tutaj lepszy system jakiś nawadniania, bo, bo myślę, że trochę miały za mało tej wody i też fakt, że na przykład y, przez tydzień się nimi tutaj nikt nie zajmował w momencie, kiedy były upały, to też część tych kwiatów pozasychała, nie zostały zapylone, y, bo ja nie jestem profesjonalnym tym uprawcą, <laughs> jak ja to mówię, pomidorów, tylko robię to amatorsko dla siebie i na przykład jak jest chęć wyjechać na wczasy, to jadę na wczasy, a pomidory zostawiam, nie? Więc, więc to nie jest tak, żebym tutaj żyłował się na ilość, ale jestem po prostu zachwycony. No słuchajcie, siedemdziesiąt kilogramów zebrałem, z dwieście pięćdziesiąt zjem. Mamy mnóstwo przecierów, mamy mnóstwo słoików z pomidorami takimi krojonymi. Yy, mamy jeszcze pomidorów tak na dobrą sprawę tam wcześniej zebranych, bo ze-, zbierałem tu z pięć dni temu chyba. Yy, ponad dwadzieścia kilogramów też zebrałem, yy, już takich bardziej dojrzałych, yy, pomidorów. Yy, m-, mamy tych pomidorów od lipca właściwie, to mamy lipiec, sierpień, wrzesień, październik cały, listopad na pewno będziemy je jedli i myślę, że jeszcze cały grudzień. To jest pół roku posiadania własnych pomidorów. Jestem tym bardziej zajarany tym wszystkim, że nie użyłem tu grama chemii. Zresztą nigdy nie używałem, ale y, żadnych oprysków nie było. Nawet naturalnych oprysków z drożdży, czy z jakiegoś skrzypu, czy z czegokolwiek, nic tu nie używałem. Po prostu z-, starałem się zachować je w, w takim dobrym, dobrej kondycji przez suszenie, zwykle wietrzenie i tak dalej. To tam robiłem też taki filmik wcześniej o tym, jakby ktoś miał ochotę coś podłapać, kilka, mm, kilka myków, jak właśnie po co jest ta ściółka, e, czemu jest tam ogławiane, czy trochę rzadziej są posadzone i tak dalej. Ja tam wszystko omawiałem i nie użyłem naprawdę grama chemii ani naturalnych oprysków. Jeżeli chodzi o nawozy sztuczne, to użyłem, y, wapna kredowego. Mówię tutaj o nawozach sztucznych w sensie takich, że się kupuje w worku w sklepie, ale to nie znaczy, że zostało chemicznie to wyprodukowane w laboratorium, tylko to była na przykład jakaś tam pokruszona skała, tak? Więc wapno kredowe i dolomit też. To dolomit to też jest wapno węglowe, e, z tym, z magnezem. No i trochę popiołu, y, z kominka swojego, z pieca, y, na, na drewno, ale to można powiedzieć naturalne bardziej jeszcze niż coś w worku kupowane. Generalnie pomijając te worki, to rozkruszanie i tak dalej, to nie jest to materiał chemiczny, sztuczny, tylko jest to materiał naturalny, takie wapno kredowe na przykład, y, tylko dlatego, że była sucha zgnilizna wierzchołkowa pomidorów, czyli choroba, która objawia się w momencie mm, niedoboru wapnia. Albo tego wapnia nie ma, albo jest na przykład, nie wiem, może być tak zasolona gleba, że nie będzie można pobrać tego wapnia, tak? E, ale to tego troszeczkę użyłem na początku sezonu. Fajnie zatrzymało zgniliznę, dalej już pomidory rozwijały się pięknie, nie było żadnych, y, strat. Na początku tylko kilka pomidorów było takich no nieładnych właśnie i zaalarmowały mnie, żeby użyć tych środków, więc tylko naturalne podłoża, jakiś obornik, był to koński, podłoże popieczarkowe, taka ziemia z, jakby jak, jak pogłębiają stawy, rowy różne i tak dalej, to taka ziemia była użyta, chociaż nie wiem, czy użyłbym jej drugi raz, bo tam trochę śmieci też się w tym znalazło. Yy, no i to mi się nie podobało, może poszukam po prostu innego źródła, no ale użyłem trochę lepszej ziemi, bo ja mam piątą klasę piasków, więc tutaj naprawdę ciężko jest uprawiać coś ze względu na To, że nie trzyma wody przede wszystkim i też bardzo mało składników odżywczych jest, więc te zbiory wcześniejsze, we wcześniejszych latach były również tym spowodowane. Teraz ta ziemia jest tutaj trochę lepsza, dałem trochę gliny na spód. Obejrzyjcie po prostu filmiki z tego sezonu, już nie chcę zamulać, bo myślę, że w tym sezonie naprawdę patrząc na to, że były sadzonki zaniedbane, w bardzo świeżej ziemi sadzone i dosyć późno, i jeszcze grasujący tu turkuć na masową skalę w tym roku, to naprawdę udało się świetnie. No słuchajcie, tyle tych kilogramów, że naprawdę roz, rozdawaliśmy po rodzinie, po znajomych. Jak przyjechali jacyś fachowcy, to postaraliśmy się ich poczęstować, czy im dać. Tam czasem może człowiekowi z głowy wyleciało, ale, ale normalnie żeśmy różne pudełka wręcz dawali po, po dwa kilogramy, czy po ileś tych pomidorów ludziom, bo mieliśmy ich naprawdę bardzo dużo. Jestem na tyle zadowolony, że chyba zrezygnuję z tych pomidorów w przyszłym roku, to znaczy ich części. sześćdziesiąt sześć krzewów, poza tym miałem tu uprawiane jeszcze ogórki szklarniowe i mm, paprykę, ale na niedużą skalę paprykę na przykład. Po, powiem tak, papryki nam starczyło tak akurat było. Ogórków siedem krzewów, matko, sześćdziesiąt kilogramów zebrałem ogórków, już mieliśmy ich dosyć. Rozdawaliśmy, robiliśmy z nich wszystko, co tylko można, a ostatnią małą skrzyneczkę nawet wyrzuciłem już na kompost. No, obieg materii dla mnie to nie jest jakieś, wiecie, że marnowanie żywności, po prostu już nie miałem co z tym robić, tak? Ale myślałem, że siedem krzewów to nie będzie tak dużo, bo tyle Agnieszce się udało, ładnie tam wykiełkowało, ale było bardzo dużo tych ogórków. No i reszta to pomidory. Ta papryka akurat, ogórków nawet trochę za dużo i tych pomidorów też moim zdaniem aż za dużo, bo już żeśmy się nimi opychali wręcz. Myślę, że o, jeśli znajdę jakieś fajne rośliny, może mi podpowiecie, co można by w szklarni uprawiać, ale nie chodzi mi o jakąś egzotykę taką totalną, że trzeba być naprawdę znawcą, bo ja nie chcę takich rzeczy. Ale na przykład może jakąś fasolę tyczną warto tutaj posadzić, skoro jest miejsce na to, może fajnie będzie rosła, czy też inne takie, jeżeli macie pomysły, dajcie znać. Chętnie ograniczę z tych sześćdziesięciu sześciu krzewów, posadzę pięćdziesiąt i mi wystarczy. Będę miał, nie wiem, dwieście kilogramów tych pomidorów w przyszłym roku na przykład, albo mniej, zależy jaki też sezon się trafi, a może więcej będzie, nie wiadomo. Natomiast yy, myślę, że wystarczy, no ile, ileż można, tak? Już po prostu też mamy tych przecierów tyle, że wypadałoby przez całą zimę pomidorową wcinać, no bez przesady, nie? Oczywiście można sobie tam, to jak ludzie lubią, tam trochę pieprzu, soli, yy, nawet cukru pomieszać, yy, wy-, wypić jako sok, yy, no ale też może, może warto po prostu troszeczkę ograniczyć to i, um, i, i, i inne y, uprawiać zwierzęta, rośliny. <clears throat> Moi drodzy, tyle. E, o tym, jak tutaj będę to sprzątał, zrobię sobie osobny film, bo tu też jest parę rzeczy e, do zrobienia, żeby to wszystko ogarnąć. No i cóż mogę powiedzieć, no Wystarczy tego gadania. Widzimy się w komentarzach. Jeżeli coś pominąłem jeszcze, dajcie znać. Jeżeli, mówię, macie jakieś fajne pomysły na, na to, co można uprawiać też w szklarni, ale nie takiego tam wieloletniego, że winogrona, że tam przez dziesięć lat będę trzymał w jednym miejscu e, jakieś tam krzewy, bo to raczej nie, nie, niezbyt mi tu pasuje to, dbać o to, ale coś takiego jednorocznego, fajnego właśnie, może właśnie fasolę tyczną tutaj warto by było e, sobie wysiać, choćby dlatego, że jest łatwiej ją podwiązać mi niż jakieś tam tyczki właśnie robić na zewnątrz. To jak macie takie takowe pomysły, dajcie znać. Jestem bardzo zadowolony. Jeszcze pozwolę sobie zrobić kolejny filmik o podsumowaniu warzywnika całego, szklarni i tych grządek podwyższonych, gdzie podsumujemy wszystkie zbiory, ileś kilogramów, co się uprawiało. No i nie podkreśliłem też to, że my nie mamy tu specjalnych odmian pomidorów, które by były takie, wiecie, towarowe, że na wagę i tak dalej, idące na ilość. Po prostu ze starych nasion, co mieliśmy z poprzednich lat, jakieś takie tam, co dostaliśmy niektóre, a niektóre żeśmy kupili, bo, bo kupili po prostu, nie, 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 nie dobieraliśmy. To biorąc pod uwagę te wszystkie rzeczy, te późne sadzenia i tak dalej, i właśnie też nasiona, niektóre w ogóle przeterminowane tam na, na warzywniku, to biorąc pod uwagę, ile myśmy kilogramów w tym roku zebrali, to jest naprawdę dla mnie kosmos i, i bardzo się z tego wszystkiego cieszę. Dobra, nagadałem się znowu, ale musiałem się, bo jakoś się podjarałem, panie, że oa. Do zobaczyska w komentarzach. Pa, pa.